No to idziemy. Zaczynamy. Ja niestety nie mogę uczestniczyć z wiadomych powodów. Kontuzja. Ale przydam się do innych celów.
Hey, where are we going? Go back to line.
That's right.
Yep. Robisz zdjęcia czy te?
Robię wideo.
O, nie chcę.
Nie no, wideo jest zajebiste.
Shield wall!
Listen to the king, soldiers!
Shield wall! Shield wall!
The king has spoken, soldiers!
You go this. Shield wall.
Slava!
Trzymasz? Nie masz? Ręką jedną?
Baby, baby, get closer, sweetheart. Get closer. Felicity, get closer, get closer.
She's very good. All right, check the shield wall. Protect yourself. Shield up. Protect yourself. Protect yourself. Protect yourself. Protect. Ah! Protect yourself. Protect yourself. Good. Ready to
That's right. Król Częstogniew przemówił. Słuchajcie króla Częstogniewa Wielkiego. Nie ma żartów. Król Częstogniew Wielki przemówił. Tak jest. Nie ma żartów.
Trzymać się za zęby, za zęby się trzymać.
Nie ma odszkodowań.
Go back a little bit.
Go back, kids, go back.
They not kids, the old guys.
<laughs> You can be new recruits in few years.
All right. Uh, so you and you on my side, go this side. Go. And you, you, and you. You stay here. Go back, go back, go back, go back. You guys go there, this side. Jim, you don't need to
It's not a joke. Serious game. Będzie wszystko dobrze.
Rób zdjęcie to białe. Stay here.
Jim! Jim! Yo! Jim! I'm taking a picture! Jim! Wake up, bro! Slava! Hooray! Valhalla is waiting! Baby, smile. Smile to a picture.
You just put king in chess. In check, I mean. <laughs>
Hey, you ready?
Ready!
So, listen, okay.
Uber? Uber!
All right! Are you ready? Forward!
Go!
Druga, slowly, slowly!
One, go, two!
Dead! Dead! Jim, you dead! You dead! You dead! You dead!
Valhalla is waiting for you, soldier! Whoa! Slava! Slava! Odin! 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 Odin is see, Odin is looking at you, soldier! It's fun, Andrew. You like it, right?
Take a rest. One more.
Take a rest, three minutes. You see, Andrew, it's a it's a great game. Gaspadin, you like it? What's your name?
Rosa.
Rosha, all right. You see, you're gonna be new soldier. Great. We need people like you guys. You're new. You're doing well. How old are you?
twenty-seven.
twenty-seven. He's twenty-seven too. I'm forty years old.
Oh, shit.
I'm forty years old.
Yeah.
Peter, Peter is forty-seven. I'm forty.
You don't look forty, you look twenty.
Thank you. That's a huge compliment.
Teraz rób tamtym tym. Już nie film, tylko ten.
Okej. Chcesz tylko, żebym robił zdjęcia?
No tym, ale wiesz, te fajne.
Okay. Wyłącz.
Kto przyjedzie pomóc wyładować to wszystko? dziesięć namiotów, piętnaście tarcz, wszystkie hełmy, skrzynie. Kto przyjedzie? Chyba tylko Jim. To wszystko.
Polska! Polska! Jeszcze Polska nie zginęła! Póki my żyjemy, to nam można drzewo dzieła! Szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski! Z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Ha! Polska!
Polska! Jeszcze Polska nie zginęła! Póki my żyjemy, to nam obca przemoc dzieła! Szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski! Z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem! Skończył się z narodem. Jeszcze Polska nie zginęła! Póki my żyjemy! To nam obca przemoc dzieła! Szablą odbierzemy! Marsz, marsz do Polski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem skończył się z narodem! Marsz, marsz do Polski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem skończył się z narodem! Ha!